Wysokie, piękne brwi. O to dzisiaj zadbamy za pomocą ćwiczenia i za pomocą magicznego gua sha, które od czternastego wieku cieszy się wielką popularnością. E, ćwiczenie będzie polegało na tym, że przyłożymy sobie dłonie do czoła i je ładnie rozprasujemy i wyobrazimy sobie, że chcemy się zdziwić. I teraz unosimy brwi do góry, opuszczamy. Możemy zamknąć oczy, unosimy, opuszczamy. Możemy ich też nie zamykać. Unosimy, opuszczamy, unosimy i opuszczamy. A potem będzie pora na masaż i uwaga, bierzemy to serduszko, tę powierzchnię i lekko ku górze masujemy z jednej i z drugiej strony piętnaście, dwadzieścia razy. Możecie oglądać film na przykład i masować, po czym pomasujemy czułka do góry powierzchnią wklęsłą, do góry, do góry, do góry i jeszcze, i jeszcze. I bardzo Was to odstresuje tyle czasu, ile tylko będziecie miały ochotę poświęcić. Wysokich i pięknych łuków brwiowych, dziewczyny.